Siema, z tej strony Arma i dostaliśmy dzisiaj nowego update'a do CS-a i oczywiście nie ma w nim nowego cache'a. Więc tak, zacznijmy od góry. Teraz, żeby grać tryby inne niż casual i deathmatch, musimy wbić rangę szeregowiec numer 2. Jest to dodane, żeby wiadomo, było mniej cheaterów na matchmakingach oraz innych trybach. Naprawiono buga z paskiem XP, który czasami nie wypełniał się do końca, kiedy dostawaliśmy rangę w górę. Poprawiono sekwencję wyłączania serwerów, kiedy jest nowa wersja, co nie rozumiem do końca, co znaczy. Na Duście mamy naprawionego jakiegoś buga z V-Physics, nie wiem, co to też oznacza. Na Nuke'u został poprawiony bug z niewidzialną ścianką, która nieraz blokowała strzały, jeżeli strzelaliśmy z rampy do Toxika lub z Toxika na rampę. I przejdźmy do największych zmian w tym tak de facto update'cie, mianowicie Vertigo. Zmian tych jest, jak widzicie, naprawdę dużo, więc zamiast je po prostu czytać, przejdźmy do gry i zobaczmy je na własne oczy. Więc zacznijmy od bombsite'u B, bo na nim, mam wrażenie, jest najwięcej zmian. I jak widzicie, boksy zostały zmienione na kolor czerwony, zostały one zmienione na ten kolor na wszystkich bombsite'ach. Dodano blokady z obu stron rusztowania, żebyśmy nie mogli po prostu tak łatwo wypaść. No i jak widzicie, przejście na CT zostało poszerzone. Tak samo dodano tutaj blokadę, więc teraz, żeby przeskoczyć na CT, w sumie musimy wykonać takiego jakby bunny hopa, więc spodziewam się szczerze, że więcej osób będzie spadać. Podoba mi się to, jak zostało to zrobione, bo teraz bombsite wygląda na bardziej otwarty oraz teraz granie AWP będzie miało o wiele, wiele większy sens. Jak widzicie, także drzwi na midzie zostały kompletnie zamknięte i jest to moim zdaniem jak najbardziej dobrą zmianą, bo drzwi na każdej mapie są dość OP. Jeżeli jeden wasz teammate zostawi je otwarte, wiadomo, wtedy przeciwnicy mogą się wam zakraść za plecy, jeżeli przykładowo gralibyście na bombsite B, a nieraz gracze, którzy chodzili na mida, wychodzili przez drzwi z bombsite'u B, zamiast po prostu pójść na niego od strony mida. Róg na midzie został także jakby poprawiony, nie wiem do końca, jak to ująć. No i przejdźmy do bombsite'u A, na którym, jak widzicie, konektor został całkowicie zamknięty z jednej strony. Możemy teraz nim wyjść tylko od strony tak de facto CT. Boksy, które tam były, zostały zmienione, przesunięte na stronę CT. Lecz ta miejscówka, jak widzicie, nie jest zbyt użyteczna, bo mamy przed sobą ten słupek, który no trochę blokuje nam widok. Boksy dalej działają na bombsite tak samo, czyli możemy na nich stać i po prostu patrzeć miejscówki tak, jak to robiliśmy wcześniej. I przejdźmy na rampę, na której jest, mam wrażenie, też dość dużo zmian i są one dość znaczące dla rozgrywki. Jak widzicie, nie ma tej dziury w drewnie oraz nie ma samego wózka widłowego, za czym jestem jak najbardziej za, bo nienawidzę wózków widłowych w CS-ie. Mam wrażenie, że ich modele są po prostu źle zrobione. Nie możecie teraz już przejść dołem rusztowania. Rusztowanie zostało ogólnie powiększone oraz jak spojrzycie na to, mamy jakby taką małą ścieżkę, która pozwala nam wyjść prawą stroną BS-a. Boksy na BS-ie także zostały poszerzone, co wydaje mi się jak najbardziej dobrą opcją, bo teraz terroryści mogą splantować bombę i nie muszą się obawiać aż tak o to, że dostaną po prostu skana. Nie oszukujmy się, poprzednio, nieważne gdzie plantowaliśmy, byliśmy dość narażeni na to, że zostaniemy przeskanowani.
Teraz jestem osobiście ciekawy, jak gra będzie wyglądała na tej mapie i mam nadzieję, że Vertigo zostanie z nami na dłużej, bo naprawdę widzę, że Valve nad nim pracuje i chyba chcą je zachować. Jak najbardziej podobają mi się te zmiany. Dzięki za oglądanie. Napiszcie, co o nich sądzicie i trzymajcie się do następnego. Cześć!